Jesień pakuje swoje walizki. Opadłe liście w worki upycha, opuszcza szare, mokre uliczki, płacze i wzdycha. Za horyzontem mróz ostrzy szpony, wysoko w górach śniegiem zawiewa, wiatr porywami dmie jak szalony, o zimie śpiewa. Słońce z chmurami pogrywa w berka, ciemne bałwany wciąż śniegiem straszą. Niskim pułapem do okien zerka, a szyby płaczą. Mróz coraz częściej daje oznaki, srebrem pokryte trawy i drzewa, pod choinkami skulone ptaki. Zima dojrzewa.